Podczas tego filmu poznasz wzory, które pozwolą Ci rozwiązać każde równanie kwadratowe. Przygotowałam tu przykład równania 2x kwadrat plus 7x plus 3 i już widać, że ani nie jest to wzór skróconego mnożenia, ani nie można wyłączyć czynnika przed nawias, zatem dotychczasowe metody po prostu tu nie działają. No to sprawdźmy, czy tamto równanie kwadratowe w ogóle posiada pierwiastki. Narysujmy wykres funkcji o równaniu 2x kwadrat plus 7x plus 3 i zobaczmy, czy ta funkcja posiada miejsca zerowe. Widzimy, że tak, 2, zatem tamto równanie posiada dwa pierwiastki. To rozwiążmy nasze równanie, aby udało nam się znaleźć jego rozwiązania. Musimy zapoznać się z pierwszym twierdzeniem, które mówi, że równanie kwadratowe postaci ax kwadrat plus bx plus c równe 0 dla a różnego zera będzie posiadało dwa pierwiastki, jeżeli wyróżnik trójmianu kwadratowego jest większy od zera i wtedy pierwiastki mają taką postać zapisaną tymi wzorami. A zatem w przypadku tego równania konieczne jest obliczenie wyróżnika trójmianu kwadratowego. Przypomnę wzór b kwadrat minus 4ac. Dla początkujących może warto zapisać sobie, że a to 2, b to 7 i c to 3. Oczywiście nie jest to konieczne. No to obliczmy, popularnie mówiąc, deltę. B kwadrat to 49. Odjąć 4 razy a i razy c. 49 odjąć 3 razy 8, 24, a zatem wyróżnik trójmianu wynosi 25. Twierdzenie właśnie mówiło, że jeśli delta jest większa od zera, a jest, to to równanie będzie posiadało dwa rozwiązania. Obliczmy pierwsze. Wzór mówi minus b, zatem minus 7. Minus pierwiastek z delty. Pierwiastek z delty to liczba 5. Dzielimy to przez 2a, czyli 4. I obliczamy. W liczniku mamy minus 12, A zatem pierwszy pierwiastek ma wartość minus 3. Obliczmy drugi. Dla drugiego wzór jest bardzo podobny, zmienia się tylko znak przed pierwiastkiem, a zatem minus b, czyli minus 7, teraz dodać pierwiastek z delty, czyli 5, dzielimy przez 2a, czyli 4, minus 7 plus 5 to minus 2, a zatem po skróceniu minus 1 druga. Możemy jeszcze podsumować zadanie. Rozwiązaniami tego równania są dwie liczby, minus 3 i minus 1 druga. Kolejne równanie to 28x kwadrat minus 4x dodać 1 siódma równa 0. Tu również nie widzimy jakiejś prostej zależności. Zobaczmy w ogóle, czy to równanie posiada rozwiązanie. Zobaczmy wykres funkcji. Widać, że jest jedno miejsce zerowe. Poznajmy drugie twierdzenie dotyczące równania kwadratowego ax kwadrat plus bx plus c równe 0. Otóż jeśli delta będzie równa 0, to równanie kwadratowe ma jeden pierwiastek liczony według tego wzoru. A zatem znowu musimy policzyć wartość wyróżnika trójmianu kwadratowego. B kwadrat, czyli 16, odjąć 4 razy a, czyli 28, i razy c i 1 siódma. Zauważmy, że tu możemy skrócić. Mamy 16 odjąć 16. Wyróżnik wynosi 0, to jest właśnie ten drugi przypadek. Czyli pierwiastek policzymy ze wzoru. X0 równa się minus b, czyli 4, przez 2a, czyli 2 razy 28. Skróćmy i otrzymujemy pierwiastek 1/14. I jeszcze jedno równanie, minus 3x kwadrat plus 2x minus 3. Nie działają wszystkie zasady typu wzory skróconego mnożenia, wyłączanie czynnika, zatem w ogóle zobaczmy, czy tutaj mamy pierwiastki.
Wygląda wykres funkcji. Widać, że brak miejsc zerowych, czyli równanie nie będzie posiadało pierwiastków. Rozwiążemy to równanie, korzystając z trzeciego twierdzenia, które mówi, że jeśli delta jest ujemna, to równanie nie ma pierwiastków. Zatem policzmy wyróżnik trójmianu. Może tym razem wypiszę jeszcze a minus 3, b jest równe 2 i c jest równe minus 3. Obliczmy. B kwadrat, czyli 4, odjąć 4 razy a razy c. Tu mamy w tym iloczynie 3 minusy. 9 razy 4, 36 i wynik minus 32. Delta jest ujemna. Odpowiedź: brak pierwiastków. Patrząc na treść twierdzeń, widzimy, że to delta decyduje, jakie będą, powiedzmy, losy naszego równania. Mamy przykład 6x kwadrat minus 2x równe 1. To równanie musimy doprowadzić do równania tej postaci, a zatem to równanie musi wyglądać tak. Jeżeli na początku masz trudność z rachunkami, to wypisz sobie, że a to 6, b to minus 2, c równa się minus 1. I rozpoczynamy od obliczenia delty, wyróżnika trójmianu kwadratowego. B kwadrat, czyli 4, odjąć 4 razy 6 razy minus 1, dwa minusy będziemy mieli plus 20, 4 razy 6, 24, czyli delta wynosi 28. A zatem jesteśmy w tym miejscu. Warto przygotować sobie pierwiastek z delty, bo to pierwiastek z 28, a zatem pod pierwiastkiem mamy iloczyn. I ostatecznie będziemy mieli dwa pierwiastki z 7. Obliczamy pierwszy pierwiastek zgodnie ze wzorem. Minus b, czyli 2, odjąć pierwiastek z delty. Dzielimy to przez 2a, czyli przez 12. Doprowadźmy to wyrażenie do najprostszej postaci, czyli uprośćmy przez 2. Pierwszy pierwiastek to 1 odjąć pierwiastek z 7 przez 6. I drugi. Może zauważyłeś tu pewną symetrię. Możemy od razu zapisać, że to będzie 1 dodać pierwiastek z 7 przez 6, ale jeśli tego nie widzisz, po kolei podstawiasz liczby a, b i c i doprowadzasz do tej najprostszej postaci. Rozwiążmy ostatnie równanie. Powiedzmy, że jest bardziej skomplikowane. Doprowadźmy to równanie do najprostszej postaci, ale przede wszystkim do takiej postaci, gdzie po prawej stronie będzie 0. Najpierw przekształcenie algebraiczne, czyli tu będzie minus 3x kwadrat, dodać 3x. Tu zauważam wzór skłóconego mnożenia x kwadrat odjąć 1. Tu już możemy dokonać redukcji wyrazów podobnych. Tu mamy 2x kwadrat odjąć 2 i odjąć 4x. I teraz mamy minus 2x kwadrat minus 2x kwadrat to minus 4x kwadrat, 3x dodać 4x, 7x i plus 2 równa się 0. Dla ułatwienia możemy sobie wypisać A, B oraz C i przede wszystkim obliczyć wartość wyróżnika trójmianu kwadratowego, bo to on zdecyduje, jak będziemy postępować dalej. B kwadrat to 49 odjąć 4 razy A i razy C. Mamy zatem 49, tu dwa minusy, a zatem plus, 16 razy 2, 32, to mamy 81. Wartość wyróżnika jest dodatnia, zatem będziemy mieli dwa pierwiastki. Tu z boku możemy napisać, że pierwiastek z delty to 9 i korzystamy z tych dwóch wzorów.
Minus b, czyli minus 7, odjąć pierwiastek z delty 9, dzielone przez 2a, czyli przez minus 8. Tu mamy minus 16 przez minus 8, czyli 2. I drugi pierwiastek, minus 7 dodać 9 przez minus 8. Stąd mamy 2 przez minus 8, po skróceniu minus 1 czwarta. Dokonajmy jeszcze podsumowania. Narysowałam tutaj wszystkie możliwe możliwości położenia paraboli y równe ax kwadrat plus bx plus c względem osi x. No i rozpiszemy zależność współczynnika a i wyróżnika trójmianu kwadratowego. W każdym z tych przypadków a jest większe od zera, a tu delta jest większa od zera, tu delta jest równa 0, a w ostatnim przypadku delta jest mniejsza od zera. Na drugim rysunku mamy sytuację, gdy a jest ujemne, natomiast tu delta jest większa od zera, tu delta jest równa 0, a tu delta jest mniejsza od zera.